Do parownicy wlewamy niewielką ilość etanolu i zbliżamy zapalone łuczywo. Etanol bardzo łatwo zapala się. Płomień ma jasno-niebieską barwę. Probówkę napełniamy wodą do około jednej trzeciej objętości. Następnie ostrożnie po ściankach probówki wlewamy taką samą ilość etanolu. Przy ostrożnym wlewaniu etanolu do wody widać wyraźną granicę tworzącą się między cieczami. Zaznaczamy poziom cieczy w probówce. Probówkę zamykamy korkiem i wstrząsamy. Obserwujemy zmiany, które zaszły w probówce. Alkohol etylowy bardzo dobrze miesza się z wodą. Po wstrząśnięciu zmniejszyła się objętość roztworu. Zjawisko to nosi nazwę kontrakcji. Odczyn roztworu wodnego etanolu badamy uniwersalnym papierkiem wskaźnikowym. W roztworze wodnym etanolu uniwersalny papierek wskaźnikowy nie zmienia swojej barwy. Etanol ma odczyn obojętny.